Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam, jak znane wszystkim ksenomorfy doprowadziły do tego, że Ziemia stała się niegościnnym miejscem dla ludzi. Jest to alternatywna wersja wydarzeń, gdzie inżynierowie postanowili zneutralizować swój nieudany eksperyment związany z humanoidami na Ziemi. Wszystko zaczęło się w czasach, w których ludzkość dopiero przygotowywała się do eksploracji galaktyki. Nie było mowy o górniczych koloniach, na różnorakich księżycach oddalonych planet, a androidy nie były jeszcze tak bardzo zaawansowane. W pewnym momencie w różnych zakątkach planety Ziemi zaczęły pojawiać się biosyntetyczne kosmiczne pojazdy sterowane przez inżynierów. Nawet niezbyt zaawansowana ludzka technologia radarowa była w stanie wykryć niezidentyfikowane pojazdy, które nie prowokowały ludzi do wszczęcia procedur bezpieczeństwa. Inżynierowie nie doceniali ludzkiej technologii, gdyż nie chcieli osobiście podjąć żadnych interakcji z naszą rasą. Cały incydent trwał dosłownie kilkanaście minut, po czym statki odpaliły swoje silniki i zniknęły poza zasięgiem możliwości obserwacyjnej ludzkiej technologii. Obserwatorzy całego widowiska byli zszokowani niespodziewanymi odwiedzinami. Po czym osoby odpowiedzialne za dowodzenie wojskami krajów, na których terenie doszło do incydentów, podjęli działania związane z analizą nagrań statków i miejsc, w których unosiły się tajemnicze obiekty. Mimo że liczne jednostki badawcze sprawdzały centra odwiedzonych miejsc, to nic tak de facto tam nie znaleziono. Wkrótce potem zaczęto jednak odnotowywać dziwne zjawiska związane ze znikaniem zwierząt zamieszkujących ogromne połacie terenu. Zaś w miastach, które znajdowały się nieopodal, mimo że zaczęto zgłaszać wzrost zaginięć, nie wzbudziło to podejrzeń, gdyż przecież w wielkich miastach była to wcale nie taka rzadka sytuacja. Ostatecznie po kilku tygodniach zaczęto łączyć kropki, gdyż w niektórych rejonach świata znikały całe wioski odizolowane od społeczeństwa. Tajne służby, prowadząc śledztwo, odkryły, że podczas wizyt obcych przybyszów na ziemię zostały zdesantowane urządzenia, które, jak się domyślacie, zawierały w sobie owomorfy. W momencie, gdy uderzały o ziemię, aktywowały systemy pobudzające znajdujące się w środku twarzołapy, które czekały, aż w ich pobliżu znajdą się jakiekolwiek żywe organizmy. W ten sposób największe niezauważone populacje obcych narodziły się na niezamieszkałych terenach, posiadających do tamtej pory bogaty populacyjnie świat zwierząt. W momencie, gdy zaczęło brakować nośników embrionów, dorosłe ksenomorfy wraz z królowymi zaczęły poszerzać swój obszar polowań. Mimo że wojsko w utajnionych misjach zaczęło zwalczać ogniska obcego gatunku, nie byli w stanie ugasić wszystkich pożarów, zwłaszcza w momencie, gdy ksenomorfy dotarły do większych miast. Dodatkowo obce organizmy były roznoszone na większe odległości przez ofiary nie pamiętające, że padły ofiarą twarzołapa lub bojące się do tego przyznać swoim towarzyszom. W ten sposób kilka miesięcy później wszystkie kontynenty były ogarnięte wielką wojną z gatunkiem inwazyjnym, który regenerował swoją populację poprzez wykorzystanie wszystkich odpowiednio dużych organizmów jako nośników swoich embrionów.
Gigantyczne gniazda były zwalczane atomowymi pociskami, jednak problematyczne stały się te znajdujące się w dużych skupiskach ludzkich. Zaczęto wprowadzać segregację i sprawdzanie ludzi przed wpuszczeniem do bezpiecznych stref. Wkrótce potem niektóre z nich upadły, gdyż obcy potrafiący doskonale maskować swoją obecność przedzierali się do ludzkich enklaw, impregnując tam nieświadome ofiary. Cała ta globalna katastrofa poskutkowała wymuszeniem na ludziach przyspieszenia programu kosmicznego, który miał zabrać ocalałych na potencjalnie zdatne do zamieszkania nowe planety. Ostatecznie na Ziemi pozostały jedynie nieliczne, osamotnione skupiska ludzi, a wszelka eksploracja niebezpiecznych terenów była śmiertelnie niebezpieczna. Najbezpieczniejszymi miejscami na Ziemi stały się małe zamknięte wyspy i to właśnie tam ludzkość mogła żyć w spokoju na planecie przejętej przez te przerażające bestie. Jednak nawet tam istniała szansa wybicia enklawy, gdyż ksenomorfy doskonale pływały. Zaś na wszystkich kontynentach, gdzie znajdowała się największa część ludzkiej populacji, można było jedynie spotkać śmierć, ksenomorfy i małe zwierzęta, w tym owady. Ziemia dla ludzi była już stracona, a jedyną szansą na rozwój były nowe, niezbadane układy planetarne. Jeśli zainteresowała Was ta opowieść i chcecie posłuchać o dalszych losach ludzkości, w tym o zemście na inżynierach, piszcie śmiało w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!